Jeśli któraś sąsiadka zazgrywa <clears throat> wiedźmowość, diabelskość, zaburzenia atomiczne, <clears throat> ja już jeden list dałem. Zaburzenia genetycznego przetrwania, zaburzenia życia, uśmiercenia życia, tak zwana biała śmierć. Stosuję. To niech nie pcha tego później w inne domy, załgiwając i zgrywając ofiarę, że jest tą poszkodowaną, ale przez co poszkodowaną? To niech nie zgrywa później, że jest poszkodowaną tą, którą sama uszkodziła, uszkodzała i niech nie zazgrywa później ileś załgań i czuwanie, w domu siedzenia nad załganiem i niech nie woła żadnych cyberdusz, to znaczy cyber tylko real dusze, duszyczki innych, o to, że mieli przyjść i odpracować coś za co. Za co? Tak się nie woła dusz. Ja tak nie robił, bo nie. Tak się nie robi. To się mówi swoją mową, listownie, na papierze, do księdza się idzie, rozmawia i się domaga. Ja żem się jeszcze nie domagał. A inni ze wsi? Przecież im też nie oli zaburzano. Czary marami w ogóle. Ulica Kwiatowa. Kwiatów pełna kwiatów. Piękne drzewa, piękna roślinność. Jak to w Polandzie. Ja za przewiny na mnie, to się modlę do Ducha Bożego, już wie co zrobić. Wtedy przodkinie, przodkowie takich, co to mają, to muszą korygować jakoś. Albo i działają tak, że to Duch Boży, Ojciec Święty wie najlepiej jak. Nie, żeby ciągle się zjawiać i korygować i na siłę być niewolnikami, godzić się radować, bo jak ja bym był tam, a będę też w swoim czasie dopiero, gdy będę dziadziem, To tak też do tego, że jak moi by zbesztali, to nie. Tyle by przebudzić, pilnować przede wszystkim i już <clears throat> swoich synów, syna, córkę, albo i synów i córki, żeby stanowili przetrwanie wedle tradycji chrześcijańskiej, stosując metodyki chrześcijańskie, a jak jakieś inne się pojawią, to żeby rozpoznawali naukowatościowo na arenie całego świata pierw. I żeby się nie dopoświęcali zbytnio do jakichś rozpoznań naukowatościowych, tylko czerpali z tego, co jest faktycznie bezpieczne, ale ewolucyjnie. Ewolucyjnie. Chrześcijańsko ewolucyjnie.
Witaj Jezu, Synu Maryi.
I żeby to przekazywali wnukom swoim kolejnym i też doglądali, nim trafią do Jezusa Chrystusa z Nazaretu i wszystkich przodków przodków po drugiej stronie do zaszczytnego miejsca.
Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny, który miał miejsce we Wrocławiu, odbija się teraz szerokim echem w całej Polsce. Tu, na Jasnej Górze, Częstochowie, wtóruje kongresowi ta właśnie pieśń eucharystyczna i maryjna zarazem.
Tam jest fajny ten domek, oczywiście faktycznie z solarnymi tymi drewniany. Taki chcę mieć. Podobny. Piętrowy. I po bokach można rozbudować. Dokładnie mieć ekofarmę
Ojcze, pozdrowią.
z solarnymi tylko LEDami dla roślinek, odpowiednio przymierzonymi długości dystansu i światła promieni i mocy i czasu użytkowania, tylko tyle co potrzeba i mieć wtedy zimą też. A na jesień, wiosna odsłaniante na przykład dachowo, odsłaniane na przykład dachowo jakoś. No i zasłona takiego solarnego to bym zrobił z bambusowe, z bambusa takiego, co to rolety kiedyś mieliśmy. Są takie w zakupie w internecie, bambusowe rolety, że jak przyszedłby wielki, silny grad, bo jak to oni chcą wtedy ochronić?
Witaj Jezu, Synu Maryi.
Z deski po bokach, u góry, na dole
Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny, który miał miejsce we Wrocławiu,
i w porę życia dokładnie zsuwane te bambusowe, z grubych nawet bambusów. Można zrobić sobie, w są
odbija się teraz szerokim echem w całej Polsce.
bambusy też.
Tu, na Jasnej Górze, w Częstochowie, wtóruje kongresowi ta właśnie pieśń eucharystyczna i maryjna zarazem.
Jakby spadł grad, to było za drogie, żeby to później odszkodowanie mieć czy coś. Chyba że mają ubezpieczone. Ale to by trwało potem, nie? Z tydzień, może 2 tygodnie. A bambus to tylko się suwa, siu, siu, ochronione, ej, i cała konstrukcja obroniona.
Ojcze, pozdrowią.
Dokładnie, te jakieś kamienice były na Podhalańskiej. Zasłaniało się drzewa, te przed wichura, żeby szyby nie wybijały, były słabsze i klimat był, atmosfera ładniejsza, żywsze. Ale to wraca po trochu, już lepiej. Naturalnie wraca lepiej, o ile zadbają o planeta Ziemia sumiennie, swoim sumowaniem względem siebie i od siebie. To i dla siebie. Bo wezmą to dobre, well poczucie. Wielce wartych i mile widzianych przez zwierzyna na tej planeta Ziemia.
Który miał miejsce we Wrocławiu, odbija się teraz szerokim echem w całej Polsce.
Mówiło się w Anglii, Irlandii też w Polsce, że nie robimy pseudo przytuleń, hugów czy coś tam, coś tam, bo to są pentacle.
Tu, w Jasnej Górze, w Częstochowie, wtóruje kongresowi ta właśnie pieśń eucharystyczna i maryjna zarazem.
Zaburzenia atomiczne. Tym bardziej w nocy, kiedy śpimy. Dlatego lepiej mi się ostać, będę spał w lesie i tak.
Bądźże pozdrowiony.
I jak trzeba będzie, to aż do zimy. A wychylała będę szukać dziewczyna, to u dziewczyna wtedy na początek. No i działkę będę chciał kupić. I fajnie zagospodarować dla Jana Pawła II, dla swojej babci, świętej pamięci Leokadii Kowalonek, żeby mieć dzieci dwie. Nawet trzy. Trzecia z rodziny przodków może być kobieta. Kobieta moja. Pierwsza ciąża to zadbana, tylko wysłana inspiracja. Pierwsza ciąża zadbane,
Witaj Jezu, Synu Maryi.
wykazane, że jak się wykaże, u kobieta tak samo przykładem mówię i życzę inne, bo wiem, jak już metodyka przygotowana, nagrania są wysłane do Elwi Watykan, tam będzie przemowa, żeby innych zainspirować, a nie żeby mieli czekać albo wtopić dzieci w to, że nie wiedzą i potem co mieli błogosławić, tak jak zwykło się Biblii pierwsze, no że pierwsze traktowane, że przeszkody miało to, drugie już jest nauczone na przeszkodach tej pierwszej, no i tej pierwszej się błogosławiło bardziej, że odszkodowywało się bardziej za to, że było w tą ofiarną taką nie, ale taką tą uczoną właśnie na błędach rodziców, niewiedzy, wynikającej niewiedzy, to teraz pełniejszą wiedzę, mając chrześcijańską wielkie bogactwo światowe, dzięki Janowi Pawłowi II i ekipie, teamowi Jana Pawła II, obecnemu ludzie i zwierzyna, na zwierzątka na całej planeta Ziemia. To właśnie inspiracja, że jak pierwsza ciąża przeprowadzana kobieta odpowiednio, dogodnie, dozadbana w trakcie ciąży, dozadbana po ciąży i dziecko tak samo, jak prawdziwy warrior adamsko, prawdziwe adamsko, patriarchalnie, to wtedy kobieta, że raduje się i chce przy takim mężu mieć kolejne dziecko i kolejne dziecko i kolejne dziecko i wtedy mężczyzna się czuje jeszcze bardziej dumny i wtedy mężczyzna, radość ma kobieta swoja, że na stare lata ma dużo synów, córek, albo przynajmniej kilka, ale dużo wnucząt, bardzo dużo wnucząt i wtedy ma lepiej, ciekawiej, nawet nie musi mieć gotówki, emerytury na stare lata, bo może przyjąć na przykład ktoś gdzieś, na przykład to wnuczek na przykład może wpłacić. Ja mówię, żeby ludzie też rozumowali tak, bo to jest Polska, to też tak, żeby zainspirować innych, żeby nie przerażali się, że nie ma jakichś kosztów, albo że najpierw muszą nie wiadomo ile zarobić, żeby dopiero mieć dzieci, jakoś tak. Nie. Wtedy mogą dzieci edukować przede wszystkim właściwie chrześcijańsko, inspirować i nie na jakichś swoich niewolników, tylko serdecznie i z taką miłością, że robiliśmy dla was wszystko, pamiętacie to i tam na przykład jakby się komuś nie powodziło, że potrzebują pomocy, a nie, że niektórzy źle robią, bo na przykład, że nie trzeba, nie trzeba i siedzą na przykład bez ogrzania albo bez jedzenia odpowiedniego i umierają powoli. To nie.
Lepiej od siebie po prostu listownie, konkretnie, że potrzeba tamtego, tamtego i wnuki wtedy dzieci tak samo, na przykład co, jak ma się dużo dzieci, wnuków, to po 200 czy po 300 zrzuta, pracują dla dziadka i dziadek ma super paradajs wtedy ze swoja żona, mają zadbanie, no bo z emeryturami to nie wiem, w Polsce też różnie bywa, słabe mają te emerytury, starsi, bardzo starzy, jakoś tam prządą, wcześniej były chyba słabsze, tak polityką się interesowałem, ale ważne, żeby zalegalizować tą konopię dla starszych osób przeciwbólowo, żeby mogli sobie uprawiać, młodzi mogliby się wykazać i montować i te, no wiadomo, te. No i zakaz konieczny tych smogowych kominów w Polsce. Ech. I ograniczenia do przejazdu samochodów powinny być. Jakieś na kartki dawali. To nie głupie, jeżeli pomyśli człowiek, że jeżeli pan przejazd taki, taki, ilość litrów używana, na co, po co, dlaczego, bo tak rozumiem Polacy też, nie? Rozliczają na przykład też myślą mądrze, bo się powzięli za to tak edukacyjnie, fajnie, mądrze, to powinno być tak rozliczenia. Tu tylko tyle, co trzeba, nie jeździć, bo człowiek nieraz zapędzony, bo ma przyzwyczajony, że chce pojeździć, bo tamto, bodziec, że chce pojechać się przejechać, bodziec, bo ma paliwo, bodziec, bo pojedzie, przejedzie, przejedzie, kolejny pomyśli tak, 1000, 5000, 10 milionów ludzi, a i niepotrzebne spaliny, a rośliny robią co mogą, ale ludzie tego nie widzą. Robią co mogą i oczyszczają to powietrze, robią co mogą. I z taką ilością smogu to jest już takie, nie jak kiedyś, że świeżość powietrza, jak się wyczuwa w Oliwie, Żabianka, Przymorze, stara od dróg, albo gdzieś w lasach dalszych, Dolina Radości, Sopot też się wyczuwa bardziej to świeże powietrze, bliżej morza. Tak samo Przymorze, tak samo Oliwa, tak samo Żabianka. Świeże powietrze od strony bałtyckiego naszego. Pozdrowienia dla Skandynawia i Landu Finu. Końca. Ja nie święty Mikołaj, Mikołaj w Lidlu byłem z pojebanym światłem, od którego się pojebuje ludziom i chwyta jakaś reakcja nieraz niektórych. Zabawa, gra, pętanie, co magia jest zakazana i utrudnia, zaburza. <clears throat> Szczególnie gdy ktoś jest singlem, singielką, zaburza nam to niepotrzebnie. Do wykazania nie potrzeba żadnych sprawdzianów, czy jakichś pracy zyfowych, czy jakichś nie wiadomo czego. Tyle po prostu tak samo dziewczyny by nie wymagał. Po prostu, że jest ładna, że chce miłości dużo, a potem co chce udowodnić? No to miłościowo. Miłościowo w kuchni, spacer, co lubi kobieta, jeść, co sprawia przyjemność smakową, poznawanie takie, ewolucyjne, adamsko, wartości i pisanie się w zaręczynach do ślubu, żeby podpisała kontrakt, że będzie się dała żywić i weźmie to pod uwagę, tak samo mając dziecko, że nie będzie chwytała tytoniu, nie będzie chwytała alkoholu, w ciąży, broń Boże, na pewno, kawa tak samo nie, że wytrwa, że udogodzę, że masaże, że Zadbanie, do posilenia odpowiednio, że od swojej strony i żeby też na miarę możliwości się wykazywała, że razem wspólnie w kuchni, razem lepiej zrobić faktycznie w dwójkę. Czasowo wychodzi edukacyjnie, radulkowo, kiskowo, że jak w teamie MasterChefa odgrywając sobie, że zgranie na czas, podejście, że fajnie wyszło, czasem rozmową dłużej rozmowa, poezyjnie, przy świecach, czasem dłużej, czasem szybciej, czasem dla fanu szybciej, żeby gdzieś wybić organizację czasowo i właśnie ewolucyjnie. Adamsko-ewowsko, chrześcijańsko. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. Poznanie. Od tego się, na tym to polega. Poznawanie się, poznanie. Też się na to już otwiera. Już metodykę mam, nagrane mam, spałem na łan natury, lepiej byłem w lepszym stanie kondycyjnym w pracy. Po ciężkich 2 tygodniach, po 11 godzin, prawie 2 tygodniach. Najgorsze, że światła LEDowe strasznie mocne. Panu Krzysztofowi jeszcze kupię taka fajna z Ikea, taka lżejsza żarówka, z dobrą modlitwa poświęcona w kościele. Wystarczy obecność w kościele, modlitwa szczera od siebie, intencja dobra. I wtedy z daleka taki LEDowy to nie wytrzymuje, to tam jestem pełen podziwu dla ludzi, którzy jak u lekarza czy w Lidlu pracują w tych światłach, ale to powinni mieć zregulowane te światła, nie żeby się poświęcać. To nie jest żadna metoda, głupota, taka to jest głupota. Niektórzy myślą, że rzekomo te światła miały być tak mocne, żeby ludzie nie chcieli siedzieć w tych Lidlach albo w tych u lekarza czy w jakichś marketach. To jest głupie myślenie, powinno być nastrojowo. W aptekach nie białe ściany, białe blady, tylko zielone. Zielone, naturalne. I odniesienia do natura. Myślenie o natura, nie rażące złe, tylko naturalne, przyjemne. I wtedy ludzie nawet jeżeli będą chcieli kupować bardzo wiele, bo niektórzy myśleli może, żeby nie kupowali wiele, tylko żeby mieli zrażenie i zaraz wyjście żygowe, takie odczucie, że to natura, naturalne na reakcje antyewolucyjne. Odniesienie natura, klimacik, przyjemnie, światła sodowo takie, mówię nie sodowe, ale nie muszą być sodowe, ale sodowo, czyli takie pomarańczowe, przyjemne, takie lata a la początki Tesla, nie? I Tesla? Tesla, no. I takie te przyjemne miejsca i ten drugi tam też był, no. Elektryczność, taka ta barwa, dobre dla oczu, nie takie złe, a teraz to jak ludzie w znieczulicy by szli, wiem, że wielu już odstaje i ludzie nie podchodzą do znieczulicy, bo wiedzą, że czym się wiąże znieczulica antyewolucyjności, stanowienie to jest znieczulica. A jak antyewolucyjnie, to z takim wtedy nie, jak ktoś antyewolucyjnie, bo to jak dzieci mają, to też po prostu nie przejmować się, dbać o swoje, kościół są, kiedy zrozumieją i życzę wszystkim najlepszego w stylu chrześcijańskim. Ja muszę się zająć, o, tam jest ten, chmura, tam niebo, są gwiazdy, piękna rzecz. Te chmury są piękne, są góry, tam plaża, gdy się spojrzy, wyobrażenie też jeziora, klimat, relaksacja, idę pod wodę.